Tetrarcha Herod posłyszał o wszystkich cudach zdziałanych przez Chrystusa i był zaniepokojony. Niektórzy bowiem mówili, że Jan powstał z martwych, inni, że zjawił się Eliasz, jeszcze inni, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. A Herod mówił: ja nakazałem ściąć, któż więc jest ten, o którym takie rzeczy słyszę? I starał się go zobaczyć. Herod był zaniepokojony, gdy słyszał o cudach zdziałanych przez Jezusa. Jezus miał władzę większą niż Herod. Potrafił zrobić coś, czego on nie mógł uczynić. W związku z tym niepokoił Heroda. Chrześcijanin posiada władzę, aby miłować Boga i bliźniego, ażeby nie ulegać gniewowi, ale odpowiadać dobrem na zło, bo obfitość dobra w jego sercu pochodzi od Boga. Jest jego dzieckiem, jest narzędziem żywego Boga. Dlatego niepokoi świat. Dbajmy o to, abyśmy byli rzeczywistymi świadkami miłości miłosiernego Boga. Nie zabiegajmy zaś o to, by innych niepokoić w tym względzie, ale o to, by być wiernymi Bogu, bo wielką obietnicę nam złożył i nagroda sowita dla nas przygotowana. Przyjdź, Duchu Święty, objawiaj w nas owoce obecności Boga, abyśmy byli wiernymi świadkami Twojej potęgi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.